Cześć kochani, tu Agata z Życie Cię Kocha. W związku z wyborami za oceanem nie mogłam się powstrzymać od nagrania tego trochę moralizatorskiego filmiku. Wszędzie widzimy, jak człowiek opluwa człowieka, bo wierzy w coś innego. Jak człowiek występuje przeciwko drugiemu człowiekowi. Jak ludzie wierzący w jedną rzecz tworzą grupę i występują przeciwko innej grupie, która wierzy w inną rzecz. I można to obserwować w kwestiach religijnych. Ja na przykład wierzę, a ty wierzysz w coś innego. Albo ty nie wierzysz w nic. Albo ty wierzysz nie tak, jak ja myślę, że się powinno wierzyć. Drugo kwest- druga kwestia to polityka. To sposoby na rozwiązanie jakichś kwestii, jakichś problemów i ludzie, którzy reprezentują według nas te sposoby. Trzecia kwestia to sprawy społeczno-moralne. My wiemy lepiej, jak coś osiągnąć. Lepiej niż inni. Wiemy, jak coś przeżyć. On nie wie. Nie będę go lubił, nie będę go szanował, bo się różnimy. I zobacz, to wszystko to jest tylko próba udowodnienia, że masz rację. Każda twoja próba wystąpienia przeciwko drugiemu człowiekowi czy krytyki drugiego człowieka to nie tylko brak zrozumienia jego, dlaczego on do tego doszedł, do czego doszedł, ale też brak poczucia własnej wartości. I to wynika z tego, że ty nie czujesz się ze sobą tak dobrze, jak powinieneś się czuć, że musisz udowodnić, że masz rację. I zobaczmy, na czym ta racja polega. Z czego ta racja wynika, skąd ona się wzięła. I ta racja zwykle wzięła się z pewnego pomysłu, jak coś zrobić najlepiej, jak coś zrobić z największym zyskiem, z najmniejszą krzywdą. Dla kogo? Dla człowieka. I zobaczmy tego człowieka w ludziach, którzy myślą inaczej, robią inaczej i podejmują inne decyzje. Bo tego nie muszę ci mówić, to jest oczywiste. Każdy ma swoje powody. I nie jesteśmy w stanie przeżyć cudzego życia, więc nie wiemy, jak to wygląda z ich perspektywy. Dlaczego doszli do czegoś, z czym my się nie zgadzamy. Ale to, to oni, to człowiek. To, że czegoś nie rozumiem, to nie znaczy, że muszę to podważyć, żeby się lepiej poczuć sam ze sobą. Mogę to zrobić, ale w ten sposób tylko obniżamy swoją częstotliwość. Tylko tworzymy wojny, których nie musimy tworzyć. Mówimy, że w tym kraju jest wojna, bo taki zły człowiek najechał takich dobrych ludzi, albo taka opcja walczy z inną opcją i że to wszystko jest na szczytach, że my nie mamy na to wpływu. Może nie mamy wpływu na to, co się dzieje tam gdzieś. Może nie decydujemy o wielkich rzeczach, ale mamy wpływ na to, co się dzieje tutaj. Mam wpływ na to, czy szanuję drugiego człowieka. Czy to, że on się ode mnie różni, sprawia, że nie jestem pewna.
czy mam rację. Sprawia, że nie jestem pewna, czy jestem dobra, czy jestem mądra. Więc muszę chcieć go zniszczyć, bo tak bardzo się boję zobaczenia tego, że nie jestem pewna. A być może rozwiązaniem jest zapytanie siebie, kim jestem, bo jak tylko będziesz czuł, kim jesteś, to nie będziesz musiał udowadniać, że masz rację. Kocham cię.